No myślę, że tutaj jedna z pań prowadzących fajnie podsumowała ten spektakl, że te dylematy, które ma Janek i te problemy, które ma Janek, to miał każdy z nas gdzieś tam w swoim życiu albo będzie miał. No i to jest, myślę, główny pomysł, tak? Że to jest takie popatrzenie na to, co każdy z nas ma gdzieś w środku i zastanowienie się, jak sobie można z tym radzić.
Zdecydowanie jestem za tą formą spektakli, przedstawień i rozwiązywania problemów, które niestety mamy na co dzień w szkołach, w przedszkolach, na osiedlach. Daje to obraz, możliwość spojrzenia na, że jest coś innego, że można inaczej rozwiązać problem, a nie tylko w taki sposób, jak zostało to na dzień dobry przedstawione, że jest tak i tak ma być, ale my się z tym nie musimy wcale zgadzać i możemy to zupełnie inaczej Przeżyć i wszystko może być inaczej. Dla mnie najważniejsze było przyjęcie chłopca, czyli Janka, do grupy. Pokazanie mu, że każdy jest na równi, każdy jest taki sam, nikt nie jest gorszy i czy jest nowy, czy jest nienowy, czy ma skośne oczy, czy ich nie ma, czy ma rodzinę nie z Polski, czy z Polski. Każdy jest taki sam i każdy zasługuje na szansę i nie czytajmy książki po okładce. Dajmy się poznać, dajmy pokazać, co potrafimy, czy jesteśmy wartościowi, czy nie. I wtedy ocenimy, czy chcemy z taką osobą spędzać czas, czy po prostu nie.